Dzień dobry, witam Państwa, Dawid Szpojda. Jestem aktualnie w Krakowie. Bardzo piękne miasto, piękne fontanny, dobrzy ludzie. Proszę spojrzeć, kogo udało mi się tutaj spotkać. Witam.
O, cześć.
Cześć.
Cześć, witam.
Witam, oto nasz Gracjan Roztocki. I co tam słychać, panie Gracjanie?
Ja właśnie, właśnie przeglądałem tutaj gazetę. E, podróże, jest tutaj artykuł ze mną.
O, pokażmy tu do kamery.
La la la, la la la, pa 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 pa.
Tralala, tralala, pa, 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 pa.
Też jest. A tak poza tym, e, e, co e, tutaj sprowadza do Krakowa?
A ogólnie tutaj Kraków jest bardzo pięknym miastem, także zamierzałem go kiedyś odwiedzić.
Jakiś interes?
Tak. Wobec tego zapraszamy Państwa razem z nami na niesamowicie piękną, cudowną oraz rewelacyjnie pouczającą
Wycieczkę po Krakowie.
z Gracjanem Roztockim. Aktualnie znajdujemy się wraz tutaj z Gracjanem na Plantach. Jest to dosyć symboliczne miejsce, przy którym przeważnie ludzie wrzucają ten chociażby symboliczny grosz, także Gracjanie mimo kryzysu gospodarczego, który jeszcze do nas praktycznie nie dotarł, wrzućmy po tym grosie.
Tak. No. Wrzucimy, nie?
Odwróćmy się na siebie, kuchnijmy i wróćmy na trzy, cztery, trzy, cztery.
Dobra. O.
Aktualnie wybiła godzina czternasta. Jesteśmy na rynku głównym wraz z Gracjanem Roztockim. Gracjanie, cóż mógłbyś nam powiedzieć odnośnie tego tutaj pięknego miejsca?
Sukiennice, sukiennice piękne, sukiennice. A tam kościół mariacki. No i hejnał, hejnał mariacki.
Hej now, hej now, hej now.
E, tu, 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 tu. <laughs> Hejnał. Tylko...
A teraz aktualnie znajdujemy się z Gracjanem Roztockim pod kościołem mariackim w Krakowie. Poczekaj. A teraz proszę Państwa fany, obnażenie z Gracjan Roztocki ze swoimi fanami. Proszę zobaczyć to widowisko.
Teraz ja, teraz ja. To Sylwia.
E, autografy to ewentualnie na pośladku, panie Gracjanie.
Już zrobiłeś?
Ja to pokażę.
Jest. Na razie. Aha, no, no. W razie czego to tutaj są takie, ja mam takie te wizytóweczki takie.
Jest Gracjan, jest Gracjan.
Tylko w którą stronę? Tam gdzieś?
Czyli miały ten. Ale to co ty?
No proszę.
Zdjęcie turystyczne robimy. Super, jeszcze jedno. Tak, ale żeby nas wszystkich było widać. Jeszcze Kasia. Super. A może daj pan, panu. Dobra, zrobi pan jedno jeszcze?
No, proszę uśmiech.
Turystyczne.
Pytania zadamy. A słuchajcie dziewczyny, bo tutaj robimy taki materiał o Gracjanie i tak dalej. To dobrze, no to zapraszam tu do nas. To ogólnie skąd znacie Gracjana Roztockiego?
Internetu.
Z internetu, tak?
Internet.
O, Szymon Majewski Show, nie?
Pana Majewskiego również, tak? A skąd jeszcze znacie pana Gracjana?
No z internetu. No z internetu, no.
Tutaj mam takie, o, te najważniejsze takie stronki internetowe.
Dziękujemy bardzo. Super, dziękujemy bardzo.
Aha, czyli to jest aparat w ogóle?
Nie.
Tak, twój, no to masz tutaj zdjęcie.
Dobra, dziękujemy bardzo. Do widzenia. Do widzenia. O kur...
No uwaga, uśmiech dziewczyny. Proszę. Trzy. Powiedzmy nam wszystkim, Gracjanie, za co kochasz Kraków?
Tak. No, za piękny rynek, za y, piękne okolice, jakie Kraków ma. No i za oczywiście za Wawel, za Wisłę.
A ogólnie jeżeli chodzi o mentalność ludzi, którzy są w Krakowie, jak tutaj oceniasz y, osoby, które tutaj zamieszkują?
No bardzo fajni, sympatyczni ludzie, mili. No i te, też właśnie bardzo dużo turystów przyjeżdża, bardzo dużo wycieczek, tak jak tutaj widać, mnóstwo wycieczek z, z różnych stron Polski, nie tylko Polski, bo też i dużo przybyszy z zagranicy.
Tak, tak. Powiedz nam, co tam ciekawego można na twój temat w internecie zobaczyć, nie tak?
E, no dużo właśnie ludzi zwraca głównie uwagę na piosenki w internecie, ale oprócz piosenek właśnie mam i strony internetowe, bloga prowadzę, a na blogu właśnie prezentuję swoje zdjęcia, obrazy, bo obrazy też maluję. Ale jeśli chodzi o piosenki, to na przykład śpiewam piosenki najprzeróżniejsze, na przykład o Krakowie. Krakowie, nasz ty Krakowie, jak jesteś piękny, każdy to powie. Kto nad Wisłą chodził bulwarami, kto oglądał mury z basztami i kościoły z wieżami nad domami. Krakowie, kochamy się w tobie. No i właśnie takie różne, na przykład o internecie też śpiewam piosenkę Internet, Internet.
<laughs> Ta piosenka jest dosyć znana tutaj.
No i właśnie yy, głównie, głównie ludzie właśnie młodzi zwracają uwagę na piosenki, a już ludzie starsi yy, to na różne inne rzeczy, właśnie na przykład na obrazy, na zdjęcia.
A pamiętasz, a pamiętasz może jak wiele już napisałeś tych swoich piosenek?
Chyba już będzie ze sto, ponad sto piosenek już jest.
No, no rozumiem, czyli jesteś...
Że dokładnie nawet nie pamiętam wszystkich tekstów.
Kilka piosenek znam na pamięć, a tak resztę to nie jestem w stanie w ogóle. Mam tak strasznie dużo napisanych piosenek, że po prostu nie jestem w stanie już wszystkich spamiętać, znać wszystkich piosenek.
Yy, powiedz nam, Gracjanie, jeszcze jedną rzecz. Jak ogólnie ludzie postrzegają cię na ulicy? Czy jest to dla ciebie męczące, czy może jest to dla ciebie bardziej przyjemne?
Przyjemne jest, właśnie bardzo miło się odnoszą, uśmiechają się, niektórzy proszą o autograf, często zdjęcia sobie ze mną robią. Także bardzo fajnie.
Yy, yy, powiedz nam, Gracjanie, jakie masz ogólnie jeszcze plany na przyszłość tutaj?
No, plany na przyszłość to kontynuacja oczywiście tego, co już zacząłem, czyli cały czas w internecie. Wieża ratuszowa. Tutaj są piękne kamieniczki.
Tak?
No a tam kościół mariacki za nami.
Tak, tak. Piękny kościół mariacki, cały piękny Kraków.
A tam, a tam ciemne chmury i będzie burza.
Wobec tego wypadałoby się ewakuować.
No, gdzieś się schować.
Pod parasole, ale mamy tutaj bardzo piękne parasole tutaj, Gracjanie.
Może
I proszę Państwa, mamy na to dowód, że Gracjan po raz kolejny wzburzył prawdziwą burzę wśród tłumów. Zaczynają się pioruny.
pioruny się zaczynają, tak.
A teraz aktualnie jesteśmy z Gracjanem na, e, w słynnych e, Sukiennicach, tak? Krakowskich, bardzo piękne miejsce.
O, jakie piękne pamiątki.
Tak, możemy zakupić tutaj bardzo piękne pamiątki.
To są bursztyny. Tutaj też jakieś takie krakowskie różne rzeźby, koszulki.
Także polecamy Kraków. Dla każdego, naprawdę.
Tam jakieś laleczki. Krakowie, nasz ty Krakowie, jesteś piękny, każdy się dowie. Gdy śmiałem sobie ulicami, to widziałem się, że Polska. Hej!
A tutaj właśnie mamy bardzo piękną, zabytkową makietę. Gracjanie?
Tak kiedyś właśnie wyglądał ten plac, który teraz wygląda tak, a wtedy to wyglądał zupełnie inaczej, ale bardzo ładnie wyglądał wtedy.
Mhm.
No tutaj jest ulica Szeroka, plac Dominikański. Tak to kiedyś wyglądało. Dużo się zmieniło.
Jak widać, bycie mega gwiazdą internetu obliguje do tego, aby na każdym kroku korzystać z internetu.
Jedź. Yy, powiedz nam, Gracjanie, jedną rzecz.
Tak.
Skąd bierzesz inspirację do tych swoich pięknych piosenek?
No z różnych, czasami z różnych stron, czasami właśnie ludzie mi piszą, że napisał jakąś piosenkę o kimś, a czasami po prostu piszę na tematy różne, jakie mnie otaczają, na przykład o mieście Krakowie napisałem, ale czasami też właśnie teraz ostatnio napisałem o autobusach znowu piosenkę, autobusy, czyli po prostu o takie, takie życiowe tematy, jak to ludzie jeżdżą autobusami, czekają auto, na autobus, później jadą autobusem. Ale też i ostatnio też śpiewałem tak znowu takie piosenki trochę takie polityczne, o politykach, ponieważ właśnie Radio S K Rock mnie prosiło właśnie o takie dwie piosenki, czyli też takie różne tematy.
No właśnie, niedawno miałeś, dzisiaj miałeś audycję w Radiu S K Rock, tak?
Tak, tak, dzisiaj w Radio S K Rock, to znaczy nie była to moja audycja, ale po prostu prezentowali tam właśnie u, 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 i pana Figurskiego prezentowali moje dwie piosenki.
U Kuby Wojewódzkiego i pana Figurskiego, tak? A jakie były tytuły tych piosenek?
A no to jedna była o Marcinkiewiczu, a druga o Olejniku, Olejniczaku. No i właśnie, no taka te, trochę tematyka kontrowersyjna, no ale <laughs>
A powiedz nam, Gracjanie, jak długo zajmuje tobie napisanie jednej piosenki? Czy po prostu wymyślasz na poczekaniu?
e, różnie, różnie. Czasami po prostu tak na poczekaniu coś śpiewam, o na przykład ja tutaj o plantach bym mógł zaśpiewać, ach, jakie piękne planty, jakie piękne, piękne zielone, nasze piękne, piękne planty, planty są w Krakowie.
<laughs>
I właśnie tak na poczekaniu, a czy kiedy indziej znowu, czasami to nawet pół roku leży jakiś pomysł na piosenkę niedokończony, bo mam, mam kilka takich pomysłów na piosenki już chyba z pół roku leżą właśnie i ciągle nie mogę ich dokończyć.
I nie masz weny po prostu, tak? No, bo nie masz praktycznie na nic czasu, jesteś bardzo zapracowanym człowiekiem.
No czasami właśnie, czasami nie mam czasu, czasami mam czas, tylko po prostu ten czas wolę właśnie przeznaczyć gdzieś właśnie na chodzenie sobie po terenach zielonych, albo na opalanie się, a nie właśnie na siedzenie w domu i właśnie pisanie czegoś, czy robienie czegoś, tylko właśnie czasami jak mam właśnie czas wolny, to jeżeli jednak, żeby odpocząć sobie, to właśnie idę sobie na zielone, na zieloną, na zieloną trawkę, żeby sobie odpocząć.
Mhm.
Tramwaje, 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 krakowskie, fajne tramwaje. A teraz czekamy na światło zielone, niestety czerwone. Zielone światło, kiedy się zapali. O, zapaliło się.
Aktualnie znajdujemy się na bardzo pięknej ulicy Kanonicznej w Krakowie.
Tak, pięknie.
Gracjanie, zaśpiewaj coś dla nas.
Na ulicy Kanoniczej, tra la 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 la. Super jest, bardzo jest, fajnie jest, na ulicy Kanoniczej. A teraz idziemy na Wawel.
I Krakowiaczek jeden miał koników siedem. Dalej nie znam tekstu, Gracjan śpiewaj za mnie.
Ja też tekstu nie znam, ale zatańczę. La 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 la, zatańczę la la la. La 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 la.
I teraz na główkę.
A tam jest Wawel.
Możemy przejść tam zobaczyć.
To jest Wawel, fajny, nie?
Tak, tak.
Taki wielki.
A teraz udajemy się w głąb Wawelu.
Tak, na Wawel idziemy, a tutaj są takie cegły. Cegły. A piękny Wawel. Wieże.
Warum sind die Leitern?
Gracjan, jak na razie zaprowadziłeś nas w wiele ciekawych miejsc. Czy masz jeszcze jakieś dla nas niespodzianki?
Oczywiście mam bardzo dużo niespodzianek, a jedną z nich będzie smok wawelski. Ale trzeba uważać na niego, bo, ponieważ zieje ogniem. A tu jest piękna katedra wawelska. I kaplica zygmuntowska złota. No i wawelski dziedziniec. A tu jest piękna kaplica zygmuntowska w katedrze wawelskiej. Cała ze złota, zbudowana w roku tym a tym, w wieku tym a tym. Bardzo stara, zabytkowa i cała złota, bardzo cenna.
Skoro Gracjanie uważasz, że jest ona tak niezmiernie cenna, wobec tego powiedz nam, co tam jest najcenniejszego w tej katedrze.
No złota, złota kopuła, to jest wszystko ze złota, ale oczywiście nikomu nie polecam tego złota kraść, ponieważ jest tutaj przez strażników cały czas pilnowana, a więc, że jest całkowicie bezpieczna, pilnowana, monitorowana, także nie da się niczego, żadnego kawałka nawet złota z niej ukraść. Balon, balon sobie leci, leci sobie do góry. Balon, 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 piękny, piękny balon.
A tutaj właśnie, drodzy Państwo, znajdujemy się na wnętrzu pięknego dziedzińca krakowskiego.
Piękny tak właśnie zamek i piękny dziedziniec. Tutaj komnaty widać wszędzie dookoła są właśnie komnaty, krużganki zabytkowe.
Górę pokazuj, górę.
Wszystko w stylu barokowym, renesansowym.
Cicho bądź. Nie cię słychać.
No i tutaj mieszkają różne osobistości. Mieszkały, mieszkali królowie, mieszkały piękne księżniczki. Zobaczymy teraz, czy jakaś księżniczka tutaj... Może tutaj zapukamy. Może otworzy nam jakaś księżniczka albo królewna. No nie. Chyba tylko śpiąca królewna tutaj zamieszkuje. Śpiąca królewna, śpiąca królewna, o, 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 śpiąca królewna, obudź, obudź się królewno.
A tutaj, drodzy Państwo, mamy pewne magiczne miejsce, które zapewne dziś wieczorem odwiedzimy tutaj z odpowiednim sprzętem.
Skarbonka, tak, skarbonka. Nie, nie odwiedzimy, raczej coś wrzucimy. La, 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 ta, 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 ta.
Ja również.
Także to jest na odnowę starego Krakowa. La, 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 la. A teraz idziemy zobaczyć smoka wawelskiego.
Tutaj, jak Państwo słusznie zauważyliście, wycieczka z Gracjanem jest na tyle ekscytująca, aż musiałem zdjąć swoją marynarkę, którą jeszcze będę spasał przez pięć lat. Bo po prostu tak się zgrzałem. Dobra, cięcie.
Cały Wawel zwiedzimy dokładnie, bo na tym zamku jest bardzo ładnie, a pod zamkiem mieszka smok wawelski, który jest bardzo, bardzo fajny. La, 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 la. Idziemy go zobaczyć. Dawidku, popatrz się, jak tutaj pięknie widać Wawel i wszystko. I tam jest kopiec Kościuszki, a tam e, piękna Wisła płynie. La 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 la. Płynie, płynie sobie Wisła, ale się nie nagrywa. A jakie fajne statki tam pływają po Wiśle.
Tak, bardzo ładne statki,
Stateczki, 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 la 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 la, stat, stateczki.
po których pływają rybeczki.
<laughs>
A rybeczki są w majteczki.
Majteczki w kropeczki, la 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 la.
O, a tam widać kopiec Kościuszki. Piękny kopiec Kościuszki, usypany przez Krakusów. Krakusy go usypali na cześć Tadeusza Kościuszki. No i piękny widok z niego widać na cały Wawel. I nie tylko, cały Kraków. <laughs> La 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 la, smok wawelski. Ale to jest tylko maskotka smoka wawelskiego, a prawdziwy smok jest tam, w dole.
Wobec tego wyruszajmy na wyprawę w pogoni za smokiem.
La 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 pa, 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 pa. No, będzie, będzie lać, będzie lać, burza, ciemne chmury.
No jeszcze raz zrobimy to.
A zobacz tam. Zobacz tutaj. Tam, tam jest smok, tam. Smok wawelski, smok wawelski. La, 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 la. Ha, a teraz smok wawelski. La, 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 la. La, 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 la. Smok, smok, smok. Smok wawelski, smok, smok, smok. A tutaj jest smok wawelski i zieje ogniem strasznym, diabelskim.
Dobra. Ej, dawaj. Idzie? To to będzie w T V P, także wiecie.
Okej.
Okej.
A kiedy?
Ale którym? To, to w czasie.
Spoko, ja pana znam z internetu.
Na, Gra na Gracjana tutaj
Pan jest sławny w
No.
tak.
Tak, jestem sławny?
No tak, był pan w tym, chłopaki z taśmy, pana widziałem.
Fajnie. No, no, chłopaka taśmy.
Ja widziałem pana
No.
No nagrywaj.
kawałki.
Czekaj, tu film kręcą.
Tak?
No.
Także, także.
A my
Oglądałem.
Super, świetnie.
Witam, elo.
Dobra, Boski, weź mi zrób fotkę z panem Gracjanem.
No to róbcie sobie zdjęcia, bo tu mamy.
Ja też chcę z panem zdjęcie.
Ja też chcę, ja też chcę.
Zapraszamy tutaj.
Zrobiłem.
Złapałeś mnie?
No zrób mi to zdjęcie.
To chyba film, to chyba film.
To film, nie!
Ja. Zrób mi Antek zdjęcie.
Dobra.
Boski, kiepski z ciebie fotograf.
No jedziesz,
No ty, jak tak
Dobra.
odsunąć się!
ustawiłeś, to, to weź rób.
Rób fotkę, rób fotkę. Nie, Anti, bo mi...
Ale ja też chcę mieć fotciszkę tutaj z panem, co?
Ja też chcę. A ja chcę z dwoma panami.
O. No i wszystkim nawet Wiesia załapałem.
Ej, chyba się...
No nie wiem, ciężko było.
Weź to, mordo.
O.
No nie, nagrywałam.
Fotki?
A wstawicie to na YouTube?
No to na
Tak będzie. A, to będzie w T V P, pan mówił przecież.
Chodź.
Bez lipy. My jesteśmy z Torunia ogólnie.
Nie, żartował.
No.
Teraz ja chcę zdjęcie tutaj z panem.
Tak. Już pana nie męczmy za bardzo.
A to w jakim programie to będzie, że co?
Dzisiaj mamy tak, dzisiaj mamy wywiad z panem Gracjanem.
Nie, to chyba na YouTubie, na YouTubie będzie.
Ale widzicie, to dzięki mnie. Pan Gracjan Roztocki jest
Aha.
Na YouTubie.
znany na całym świecie.
Nie, nie, no tylko
Jak ma
A to pod jakim
że...
być, tak? Chciałem się odsunąć tutaj.
tytułem?
Ale...
Nie, nie, z panem chcemy też.
Też, teraz sam, tu w środek, bardziej albo tu.
To pana też załapiemy, pan też będzie sławny. Ole fota, typowa, nie? Jeszcze jedną ja.
Teraz ja chcę sama z panami. Zrób mi ktoś zdjęcie, ty.
Dobra.
Sama, no to daj Sama?
Ej, Julia, zrobisz mi zdjęcie swoim aparatem, bo mi się rozładował.
Sam na sam?
To chodź w środek tutaj do nas.
Dobra.
Jeszcze chwila taka.
No.
No, do widzenia!
Żegnamy, na razie.
Cześć.
Cześć.
Pozdrawiamy.
Piesek, piesek, bardzo fajny piesek, piesek Jok. To jest pies, który kochał bardzo swojego właściciela i na Placu Grunwaldzkim bardzo długo czekał na swojego właściciela, który niestety ale zmarł. I ten piesek tak na niego czekał, czekał, czekał i się nie doczekał swojego właściciela, ale doczekał się pomnika, pięknego pomnika. Piesek, piesek Jok. La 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 la. A tu jest balon, który się wznosi na wysokość stu metrów. Piękny widok z niego widać na cały Kraków. Piękny balon. La la la, na balonie fajnie jest, na balonie super jest. Widać, widać z niego cały Kraków. No, bardzo ładny widok, nie?
Tak, bardzo ładnie dzisiaj raz, Gracjanie, oprowadziłeś tutaj po Krakowie. Bardzo piękne miasto.
Tam, tam widać właśnie kopiec, y, kopiec Krakusa, a tam, a tam jest w ogóle panorama, czasami widać panoramę Tatr, a teraz widać chyba właśnie Pogórze Karpackie, Babią Górę, chyba tam, tam jest Babia Góra mniej więcej.
Pokaż. Jedziemy windą w dół razem z Gracjanem Roztockim. Prowadź, Gracjanie.
Winda, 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 fajna winda. No i się zamyka i jedziemy. Trzeba się mocno trzymać, bo tutaj będzie trzęsło zaraz.
A często podróżujesz windami, Gracjanie?
Uwaga. No, często jak, zwłaszcza jak mam gdzieś jechać wysoko, no to windą wjeżdżam. A w dół to już mogę zbiec po schodach.
A powiedz nam, Gracjanku, jeszcze jedną rzecz, jeżeli chodzi tutaj o twoje podróże.
Tak.
Gdzie podróżujesz i jak często?
No ostatnio podróżuję głównie na zamówienia, tak jak mnie gdzieś zapraszają, no to wtedy jadę. Kiedyś jeździłem po prostu sam od siebie, na przykład planowałem sobie tu i tam jechać, a teraz jednak głównie jadę po prostu, na przykład teraz jak mam wyjazd właśnie do Poznania, albo tak jak miałem wyjazd do Łodzi, po prostu w celach po prostu konkretnych.
A jakie są twoje ulubione miasta? Jakie są twoje ulubione miasta w Polsce tutaj, poza Krakowem oczywiście?
E, bardzo ładny, bardzo mi się podoba Wrocław, moje rodzinne miasto, gdzie się urodziłem. A tak oczywiście też i Poznań, i Warszawa, Gdańsk, Szczecin.
Byłem też na koncercie w Toruniu, też bardzo piękny jest Toruń, także bardzo dużo miast jest pięknych, ale y, oczywiście jednak przede wszystkim to jednak te tereny zielone wolę, czyli gdzieś właśnie takie cisza, spokój, no i na przykład nad morzem gdzieś, czy gdzieś nad jeziorami, w górach też bardzo fajnie.
Czyli cisza, spokój, las, odpoczynek. A powiedz nam, Gracjanie, jakie jest twoje ulubione miasto nad morzem? Twoje ulubione miejsce?
E, miejsce to chyba Gdańsk, jednak Trójmiasto i te okolice całe, czyli właśnie Hel i właśnie tam cała ta właśnie różne tam miejscowości są aż po Krynicę Morską, bo tam jest takie całe pasmo pięknych plaż.
Gdańsk.
Tak.
Odnośnie twojego ubioru, czy zawsze się tak ubierasz jak teraz?
Właśnie. No właśnie, spodenki, krótkie, krótkie spodenki, skarpeteczki, sandały, jakaś tutaj taka koszulka fajna, ale oczywiście nie zawsze, nie zawsze, absolutnie nie.
No, no w taką, w taką pogodę jak mam dzisiaj, plus trzydzieści, to jest to jak najbardziej wskazane.
No dzisiaj o, słońce świeci, ciepło.
Natomiast zimą, Gracjanie, powiedz nam, jak się ubierasz zimą, bo tutaj...
E, zimą to jednak jak jest minus, nie, niekoniecznie minus, nawet może być plus dwa stopnie, plus pięć stopni, no to jednak się grubiej ubieram. Jednak zakładam te długie spodnie, nie jakieś takie, nie ubieram się w garnitury, ale jakąś właśnie w dresy, w bluzę taką, w jakąś kurtkę.
Czyli ogólnie bardzo luźno się ubierasz, tak?
Luźno, swobodnie, nie jakieś takie stroje krępujące, no i kolorowo, też staram się właśnie kolorowo się ubierać, nie szaro.
A tutaj mamy pięknego wawelskiego smoka, Gracjanie, coś na temat tego smoka.
Tak, to jest piękny, wielki właśnie konkurent mój, bo wycieczki właśnie oblegają go, a mnie nie oblegają. To jest wielki mój konkurent chyba w Krakowie, nie tylko w Krakowie, w całej Polsce, oblegany przez wycieczki. Smok wawelski.
Który zieje diabelskim ogniem, prawda?
Tak, zieje diabelskim ogniem, no akurat teraz nie zieje, ale może poczekajmy chwilę, zaraz może będzie ziać ogień. Trzeba zadzwonić do elektrowni, no nie, do gazowni.
Do gazowni, tak, do pani Krystyny, prawda?
Zadzwoń. Zadzwoń do pani Krystyny właśnie, poproś o ogień.
<laughs>
E, halo, gazownia, prosimy o...
A to może Gracjan zadzwoń do gazowni po ogień, zobaczymy, co się będzie.
Tak? E, gazownia? Halo, halo, gazownia, tak? Proszę o ogień, jest, już.
Jest, jest ogień, brawa, brawa dla Gracjana!
Tak, od razu, tak. Dziękuję pani już. Wystarczy już pani, niech pani wyłączy. Dziękuję bardzo, do widzenia, polecam się na przyszłość.
Ha.
Proszę. A więc y, zadziałało od razu.
Tak, i to są wpływy, kontakty i tak dalej, tutaj Gracjan wszędzie ma dojścia.
Jak ktoś ma pieniądze, to jedzie do Wieliczki, a jak ktoś pieniędzy nie ma, to jedzie palcem do Solniczki. Tak.
<laughs>
Taka jest rzeczywistość niestety.
No tak.
A tu jest most Piłsudskiego, piękny widok, a tam jest Podgórze, też piękny widok. No i płynie sobie Wisła. Smok, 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 smok. O, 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 krakowski smok. Smok, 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 smok. W Krakowie mieszka ten smok. O la la, o la la, la la la. Smok, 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 krakowski smok.
To na tyle z wycieczki po Krakowie z naszym sławnym Gracjanem Roztockim.
Dziękuję. Na razie, cześć wszystkim. Zapraszam ponownie do Krakowa. Na razie, cześć, pa pa.